Będzie się działo. No i to będzie emocjonująca walka.
3 minuty.
Tak, po 3 minutki, uwaga, czas start, lecimy. Olejnik tutaj agresywnie, agresywnie podchodzi.
A jeśli kiedykolwiek będzie zimno ci, zrobię z hajsu to ognisko i ogrzeję ciebie nim, wiesz. Te szare bloki nauczyły nas tu żyć. Kiedyś nie mieliśmy nic, teraz zrobiliśmy kwit.
Siema, jestem Marek, jest ze mną Olejnik, zamknij ryj!
Nawet nic nie mówię!
Olejnik pokaże wam teraz krótki pokaz swoich umiejętności, czyli to, jaką wielką jest pizdeczką, proszę. No dawaj!
To dawaj na ring.
No zaraz wyjdziemy, spokojnie. Nie połam sobie nogi. I nosa. Ochroniarz, zapraszamy. Ochroniarz. To... Pięknie, pięknie. Dobra, już dziękujemy, dziękujemy. Także jak widzieliście, ochroniarz potrafi naprawdę dobrze się napierdalać. I dzisiaj ochroniarz kilka razy rozpierdoli olejnika na ringu. Tutaj mamy ring.
Ja się boję.
Na samym początku musisz się zmierzyć olejnik z ochroniarzem. Ja chcę sprawdzić ochroniarza, a ty jesteś po prostu taką najlepszą maskotką do bicia, że tak powiem. Nie obraź się na mnie, ale no jesteś maskotką, boczkiem treningowym. Ale spokojnie, zaraz będziesz mógł dotknąć jego twarzy z ogromną siłą.
Będziesz mógł mnie bić.
Także sprawdzimy sobie siłę naszego ochroniarza, więc zapraszam do oglądania. Także teraz ochroniarz w tym czerwonym narożniku
Co?
Tego nie było?
i olejnik w niebieskim narożniku będą się bić. Zasady boksu. Runda trwa 3 minuty. Jesteście gotowi?
No nie bardzo.
Pewnie. Zawsze. W czapce mogę.
Olejnik, jesteś gotowy?
No dobra.
100%. Nie, ale no czekaj jeszcze, czekaj, jeszcze nie wystartowałem, tak? Jak się czujesz z tym? Czy zaraz będziesz miał obitą mordę?
No boję się trochę.
Jak się boisz? Ale patrz, bo jak masz dupę tutaj z tyłu, nie? No to tak, taka sraka ci już wlatuje, czy jeszcze nie? No dopiero później. Przejdziemy do tego za chwilę. Gotowy jesteś? Ty zawsze jesteś gotowy, zawsze w gotowości jako ochroniarz.
Zawsze.
Czekaj, czekaj! Zaczynamy sobie... A ty co z szoferem?
Ty, a ty może go walimy?
Ja się wczułem i będę nagrywał tak.
Szofera!
Jak dasz radę, to uważaj na szofera, nie?
Dobra.
Olejnik i tak ma zeza, także... Dobra, 3, 2, 1, start! Lecimy, 3 minuty. Naucz się gardę trzymać, olejnik. O, olejnik jak się odpalił, olejnik, bokser prawdziwy, jak broni swojej pięknej twarzy. Ten przystojniak, o, pierwszy strzał poszedł na mordę olejnika, już morda jest coraz bardziej krzywa. Olejnik ma zeza, właśnie pokazuje jakiego zeza. O, olejnik nie potrafi gardy trzymać, nic a nic. Szofer wychodzi z ringu. Olejnik, jakie skupienie na twarzy, ale już chyba coś tutaj zaśmierdziało, chyba już gówno poleciało z dupy olejnika. No, ochroniarz się nim bawi. Widzimy tutaj zabawę olejnikiem. Ochroniarz ma olejnika na strzał, ale jeszcze się nim bawi, nadal się nim bawi. Co to będzie?
O, dostał strzała na brzuch, na nerkę. O, olejnik prawie uderzył, prawie. Jednak pokazał, że nie ma tego zeza. Ale ochroniarz tutaj do rogu go przeciągnął. Ładnie, ładnie. Walka jest naprawdę zacięta w jedną stronę. Ochroniarz robi olejnika jak chce. Olejnikowi już oczy wychodzą. O, poszło kilka strzałów. Olejnik jak agresuje. O, jak próbował wyprowadzić strzała, ale niestety dostał jeszcze teraz na ucho. Pięknie, pięknie. Minuta 30 za nami. Jeszcze runda potrwa przez minutę 30.
O kurde.
Co olejnik robi?
Ja już kondycji nie mam.
Olejnik już się zesrał. Olejnik powinien przestać palić papierosy.
O!
Szofer, ten kurde, ochroniarz ma olejnika. Robi go jak chce. Olejnik składa się w ringu. Nawet już się nie broni. Nawet się nie broni. Próbuje wziąć na litość, ale ochroniarz nie bierze go na litość. Ochroniarz się nim dalej bawi. Minęła minuta 55 sekund. Olejnik przyjmuje strzały. O tak, tak, tak. Olejnik nie próbuje się bronić, ale coś tam mu uderzył. Należy nadmienić, że ochroniarz jest również w czapce. Olejnik ma taką fajną białą bluzę, dresy Adidasa. Olejnik już zmęczony, ledwo co żyje. 2 minuty 20 sekund minęły, jeszcze 40 sekund spędzą ze sobą w ringu. Czy będzie knockout? Czy będzie knockout? Będzie. Odpadł olejnik, odklepał, czy jeszcze nie odklepał? Olejnik zdejmuje rękawiczkę.
Odklepał.
2 minuty 30 sekund, runda.
Masakra.
Olejnik, olejnik, co tam? Jak się czujesz? Jak się czujesz?
Zmęczony jestem.
Zmęczony jesteś? A jakbyś nie był zmęczony i miałbyś kondycję, to byś go powalił?
Nie wiem, spróbowałbym.
To zapraszamy na drugą rundę.
Nie.
Druga runda.
Teraz szofer.
Teraz szofer.
Ja nie mam siły.
Druga runda.
Ja
Poczekamy spokojnie, odzyskasz siły.
nie czuję siły.
A tobie gratuluję. Żółwik.
Dziękuję bardzo.
Najlepszy ochroniarz na świecie. Jeżeli macie takiego ochroniarza, to jesteście zajebiści, ale no kogo byłoby stać?
To za kamerzystę, to za kamerzystę wszystko, to za kamerzystę.
Właśnie. Bo wy mieliście niewyjaśnione konflikty.
Dokładnie. Tak samo bolało kamerzystę.
Jak go kopnąłeś na tym parku trampolin. No.
Teraz je.
Nie no.
Nie no, ja taki nie jestem.
Olejnik, tobie też należy pogratulować. Długo wytrzymałeś. 2 minuty 30 sekund.
Stanął do walki.
Już ochłonąłeś?
Nie no, ja pić muszę coś.
No to się napij, nie wiem, wody z kibla albo czegoś.
Alkohol?
Harnasia.
<laughs>
Harnasia by wypił.
O.
Dobrze, no to za chwilę zaczynamy drugą rundę. Pierwsza runda należała do ochroniarza, teraz zaczynamy drugą rundę. Również potrwa ona 3 minuty. Olejnik, gotowy jesteś? Nie? No to ja ci mówię, że jesteś gotowy, jesteś gotowy.
Nie wymiękaj.
Ciebie się nawet nie pytam, ty zawsze jesteś gotowy. 3, 2, 1, start! Proszę, zapraszam. Dawajcie, dawajcie, lecicie, jazda, jazda. O, olejnik strzała dostał. O, cały czas. Co się dzieje?
O.
Już koniec? Dawaj, wstawaj. No wstawaj, wstawaj, wstawaj. Lecisz dalej. Nie poddawaj się, to dopiero początek, 15 sekund minęło. Czy aż tak groźny jest ochroniarz? Dawaj, no zniszczysz go, olejnik. Jesteś zwycięzcą, rozumiesz to? Jesteś bogiem tej gry, olejnik. Czy nie dasz rady? Jesteś wielki.
O, ale mocny strzał poszedł na mordę olejnika. O, olejnik wyjebał ochroniarzowi. Co się dzieje? Co się dzieje na tym ringu? Jakie emocje? Jakie emocje? Strzał na brzuch poszedł. Tego to ja się naprawdę nie spodziewałem. Co się tutaj dzieje? Olejnik się cały czas broni. Czy olejnik padnie? O, ochroniarz prawie się przewrócił. Czyżby olejnik pokaz swoich umiejętności dał? Olejnik próbuje coś działać, ale póki co mu nic nie wychodzi. O, obracają się wokół siebie. Co się dzieje? Co się dzieje? Olejnik? Dawaj, dawaj, lecisz dalej. Minuta dopiero minęła. Dawaj, jazda, jazda, jazda. Dasz radę. Jesteś wielki. Zobacz, zobacz na tego ochroniarza. Ty go nie powalisz? Powalisz go. Aż się zmęczyłem od tego gadania, ale naprawdę warto. Naprawdę warto, co się tutaj dzieje. Ale strzał, piękny strzał. Czy olejnik zemdleje? Olejnik już mdleje, wyszedł z ringu, ale chyba powróci do nas. Minuta 30. Mordo, pokaż, że jesteś zwycięzcą.
To jest masakra z tym ochroniarzem.
Ochroniarz jest zajebisty.
No wstawaj, olejnik, dopiero się rozgrzewa.
Ja już się rozgrzałem.
Daj mu rozgrzewkę chociaż. Jeszcze trzecia runda przed tobą.
Niech szofer wejdzie za mnie.
Szofer?
Szofer, trzymaj rękawice.
Szofer? Podejmujesz wyzwanie?
Oła.
No nie wiem, tak średnio bym powiedział. Jestem w garniturze.
Jesteś w garniturze.
A będę miał chyba.
Dobra, to w takim razie 2 minuty minęły, runda druga trwała 2 minuty i druga runda należy do ochroniarza. Czyli wychodzi na to, że ochroniarz rozwalił olejnika poprzez zabawę nim, bo nie oszukujmy się, ochroniarza stać na dużo więcej, tylko tym razem tego nie pokazał. Takiego olejnika kilkoma strzałami zniszczył tak naprawdę. Kilka też delikatnych strzałów pozwolił sobie wpuścić i zaraz znowu wracamy, tym razem szofer.
Co ja? Z kim? Z nim?
No z nim. Czy wolisz ze mną?
Nie wiem.
No to zaraz to uzgodnimy poza kamerami.
Dobrze. Kurwa, nie opieraj się, debilu.
Także następna walka szofer versus ochroniarz. Już wiemy na starcie, kto wygra, chyba że szofer nas zaskoczy.
No, wiecie, kto tu jest?
Kto to?
To mój dziadek.
Wielkie brawa!
Brawo dla szofera!
Brawo dla szofera!
Uczył mnie walczyć.
No to zobaczymy, kto jest lepszy.
Jak to jest wielki mistrz, gościu.
Dobra, 3, 2, 1, start, lecimy! 3 minuty. Pięknie, pięknie, piękne rozpoczęcie.
Ale szkoda mi trochę garnituru, szkoda trochę, czy normalnie?
Dobra, mam jeszcze takie 4.
Dawaj, lecisz w garniturze.
No dobra.
Lecimy, lecimy. Co za walka. Zaczyna się dobrze, bardzo świetnie się zapowiada. Co to będzie, co to będzie? Szofer, szofer, szofer jak leci. Ale już tutaj pierwsze strzały poszły na mordę szofera. Szofer chyba też oddał jeden strzał na twarz ochroniarza. Ale ta walka jest zdecydowanie lepsza. Szofer przynajmniej nie ma zeza. O, szofer trafia. To na duży plus, na pewno.
O kurwa.
Co się dzieje? Co się dzieje tutaj? Co się dzieje? Jakie tutaj lecą strzały? Naprawdę takiej walki się nie spodziewałem. Wow, wow, jestem naprawdę pod wrażeniem. Co się tutaj dzieje? Co się dzieje? Szofer jak się obraca. Miota nim normalnie. Wiadomo, że ochroniarz lepszy, ale szofer też sobie nieźle radzi.
Szofer wygląda jak taki kangur skakający.
Szofer, pan pamiętaj, trzymaj gardę. Wyżej, wyżej garda, szofer. O, ale to było dobre ze strony szofera. Co się dzieje, co się dzieje? No przynajmniej szofer nie jest olejnikiem. Jakie strzały lecą, ale szofer trzyma gardę, nie pozwala się uderzyć. Co się tutaj dzieje? Naprawdę wielkie emocje na tej walce. O, tutaj mamy unik ze strony ochroniarza. Szofer oddał strzał na twarz. Szoferowi zdecydowanie lepiej idzie niż olejnikowi. Szofer przynajmniej trafia. W garniturze jeszcze. W garniturze szofer niszczy prawie ochroniarza.
Zmęczyłem.
Już chcesz skończyć? Możemy w sumie możemy przerwać. Gratuluję, szofer. Wypadłeś dużo lepiej niż olejnik.
No, trafmy kilka razy się.
Ale przyznasz, że lepiej niż olejnik.
No pewnie, pewnie.
Na ile strzałów szofer ma olejnika?
Zamknij się tam.
Na jednego.
Na jednego.
No chyba jesteście niepoważni.
<laughs> Na jednego.
Olejnik, jesteś gotowy?
Dawaj.
Uuu.
Szofer, przejmuj pałeczkę.
Ladies and gentlemen, zaczynamy emocjonujący pojedynek. Marek kontra Olejnik.
A w następnym odcinku Olejnik versus kamerzysta.
Będzie się działo. No i to będzie emocjonująca walka.
3 minuty.
Tak, po 3 minutki, uwaga, czas start, lecimy. Olejnik tutaj agresywnie, agresywnie podchodzi. O, trafił, trafił! Teraz trafił, ale Marek odpowiada. Styl dzikiej ważki tutaj zastosowany. Olejnik wychodzi na prowadzenie trochę. O, teraz dostał, oj, teraz był strzał. Ojej, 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 co się dzieje? Co za awantura, proszę państwa, Olejnik został trafiony. Teraz został trafiony, był zamroczony lekko. Marek trafił tam sierpem. I znowu Olejnik atakuje, ale zaraz pewnie znowu się zmęczy. Ależ Marek w tył głowy, zakazane ciosy, ale to jest Olejnik, to tam nikt na to nie zwraca uwagi. No i teraz chyba chłopaki się spompowali troszkę. Co myślisz, szofer? Kto wygra?
No, troszkę. No jasne, że Marek. Widzisz te kocie ruchy?
Oj, Marek, wstawaj, nie, nie, teraz. Tak jest, teraz, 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 sierpy, tak jest, punktuje. Olejnik już bez siły. Oj, teraz mocny cios. No, Olejnik chyba już ewidentnie wymiękł, jak zwykle. Walcz, Olejnik. Marek, to jest twoja szansa teraz. Marek, najbardziej odpowiedni strój do walki, koszula. Olejnikowi już prawie spadły spodnie z tego wszystkiego.
Ale trafia teraz. Ojej, ojej, już bez siły olejnik, już bez siły olejnik.
Kończysz?
Odpada?
No.
To Marek wygrał na punkty ewidentnie. Ewidentnie Marek wygrał na punkty, to bez dwóch zdań. Jak się czujesz, Marek, po walce?
Jesteś pewny?
Jestem pewny, w 100%. W 100%.
Ja się nawet nie zmęczyłem.
No widać, no zobacz, olejnik znowu leży, ty stoisz. Minuta 40, tak szybko odpadł.
Minuta 40 minęła.
Minuta 40 tylko.
Powiem tak. No Olejnik, no pizdeczka jesteś, nie? Nie masz kondycji, kończ palić te fajki.
No kondycji nie mam.
Za grosz kondycji nie masz. Olejnik.
A jakby nas bili na mieście i oni by byli w pięciu, to byś nam nawet nie pomógł.
No, niestety.
Masakra. Zawsze ja sobie muszę poradzić.
No, ty to 5 osób weźmiesz bez problemu. Zresztą widzieliśmy, co się działo.
I olejnika na barana jeszcze. No.
Dobrze, to w takim razie będziemy kończyć ten odcinek. Olejnik okazał się pizdeczką. Zgodzisz się, tak?
Ej, nie mów tak, no nieprawda.
Pizdeczka. Nowy pseudonim Olejnika, Pizdeczka.
Ja...
Tutaj na ekranie wam się wyświetli.
To mnie zajebany.
Pizdeczka. W następnym odcinku z boksu kamerzysta zmierzy się z Olejnikiem, kamerzysta zmierzy się ochroniarzem i będzie świetnie. Także zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, 150 tysięcy łapek w górę i od razu nagrywamy taki odcinek. Zobaczcie poprzedni film oraz zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.
Co tam?
Siema, spoko.